No, witam, witam serdecznie. Dobra, co? Wystartował ten event, tak? A, właśnie, zapomniałbym. Na samym środku macie listę ostatnich 10 osób, które zostawiły suba. Tym razem jest aktualna. Więc jak chcecie się znaleźć w następnym odcinku, gdzie może zrobimy loterię, no i właśnie tutaj jest misja dla was. Jak chcecie loterię, to przynajmniej 50 łapek w górę pod tym filmem. No, 75, to otworzymy sobie 15 kuferków. No a ja idę zobaczyć, co tutaj nam przygotowali. Kochani deweloperzy z Garmory. No okej, sklep ten co zawsze, dopasowane do levela, spoko. Bronie, no dobra, i co to są za bronie? Ty, w sumie do expa bym sobie mógł nakupować. Jest na 210? Jest. No to chyba na tancerza ostrzy, jak wiedzie taka jednoręka, co? Spoko, spoko. To jest ten tak zwany klasyczek, nie? W sensie to jest zawsze na każdym evencie. Tutaj co my mamy? Jakieś ozdóbki i pełne leczenie. Teleportuję gracza do Ithan. No okej, no to może nie będę musiał używać 600 kamieni, które kupiłem przez całą tą grę na tym Tempeście. Ty co masz, koleżanko? Dobra, czy są jakieś outfity, które są w jakikolwiek sposób w stanie mnie zainteresować? Jezu, znowu mi spadła bombka z choinki, tylko słyszałem, jak pęka, nie? Masakra. No ten jest całkiem ciekawy, ale czy on jest warty 4000 SL? Jak nie wiem, o ten jest śmieszny nawet. Znaczy jak coś, to jest moja subiektywna opinia, nie? Więc się tym tam nie sugerujcie, ten jest całkiem fajny. Ale ogólnie mi się podobają te wszystkie takie rysowane w tym stylu w sumie. Tylko tutaj ta broda taka, no, wygląda, jakby twarzy nie miał, więc kobiecy jest troszeczkę ładniejszy. No, dzisiaj niestety bez loterii, bo jakoś tak nie chce mi się jej robić, nie? W sensie, jak znowu mam otworzyć te same przedmioty i jeszcze im za to zapłacić 150 chyba złotych za 15 kuferków, albo 250. No, nie chce mi się. O, właśnie, i to jest spoko. Zobaczcie sobie, bo to jest legendarny kuferek. No i jak odbieracie na bieżąco kalendarz, to najprawdopodobniej dostaniecie taki za 24 dni odebrane, tak? Tak, także i tak będzie loteria na kanale. No ale jak chcecie dodatkową, no to musicie się trochę postarać. Dobra, a propos odbierania na bieżąco kalendarza. Tutaj jestem na bieżąco. Czy ja sprawdziłem wszystkie sklepy? Aha, tu były te bombeczki, no to te teleporty co zawsze, to też jest w sumie spoko, nie? O, i loteria, no, a pokaż te zwierzaki.
No okej, po prostu jakaś taka mała wróżka może za tobą biegać, no. Nie wiem, szału nie ma, tragedii też nie, no ale dobra, już korzystając z okazji, że jesteśmy na tej postaci, widziałem na oficjalnym kanale Margonem, którędy się dostać najszybciej na E3, więc też wam pokażę taki oto patent i zrobimy sobie bicie ze trójką ze wszystkich postaci. O właśnie, to było tutaj, cyk, udało się elegancko. Dobra, teraz wchodzimy sobie tu. Jaskinia, która była martwa od 250 tysięcy lat. No i co? I tutaj macie trójeczkę, tak? Standardowo, zobaczymy. Ty, ale on jest śmieszny ogólnie. <laughs> W sensie fajnie wygląda. Aha, no to fajnie, że moja postać w ogóle daje radę bez ekwipunku. Dobra, wiecie co? Robię małe cięcie. Poodbieram sobie kalendarz na postaciach i zrobię sobie to... Wszystkie trójki zrobimy sobie jakby ciągiem. Dobra, no co, jestem z powrotem, tempeścik mamy poustawiany, kalendarz jest poodbierany, wszystkie postacie na bieżąco, więc to, że wiecie, nie widzicie mnie na gierce, to nie znaczy, że sobie kiedyś tam nie wejdę i nie odbiorę tego. No! Pokaż, co tam masz. Może coś ciekawego. Pójdzie na F-kę? Pójdzie. O Jezu. Ale czemu takie? Halo. Mogło chociaż jakieś herko spaść. No dobra, dobra. Zaczynamy kolejną farmę ulepki, tak? Teraz wszystkie postacie po kolei sobie obskoczymy na tempeście i później dostawię wam jeszcze, czy dogram wam jeszcze jak Gordiona będziemy ogrywać, bo Gordiona najpierw muszę tam poustawiać w ogóle, bo Gordion jest... Nie wiem, gdzie są te postacie w ogóle, nie mam pojęcia, nie? Okej, kolejny unikat. Czy ja w ogóle jakąś postacią zrobię na mistrzu? No chyba tropem powinienem, tak mi się wydaje przynajmniej. Zobaczymy zaraz. Ostatnio dawał radę, tylko na pewno nie na tych umkach, bo to są umki pod... No właśnie, to były umki pod Koloska. Okej, broń od ognia. No, nie wiem, na razie 3 na 3 Unii, tak powiem wam, że nie jestem jakiś zadowolony do tego momentu, no ale to też jest pierwszy dzień eventu. Nie wiem w ogóle, ile on potrwa, bo nawet tego nie sprawdzałem na forum. Wiecie, te eventy teraz są często i to jest w sumie spoko, nie ma co gadać, ale no są strasznie powtarzalne i jakby wszystko wygląda mniej więcej... O. Okej. No, wolałbym itemek, żeby był już na miniaturkę, no ale dobra, nie? Spoko, spoko. Też fajnie. Też fajnie. No dobra, <laughs> no to jak widzicie, pierwszą legę już mamy za sobą ze trójeczki. Ale no mogło być lepiej. Nie wiem jeszcze, co leci w ogóle z niego. No ale zaraz sobie zobaczymy. No to ciekawe w ogóle.
Chyba nie dropnąłem nigdy esencji z tego. Aha, tutaj leci pomka od błysku, czyli co, różdżka będzie od zimna? W sumie też spoko, przyda się na tego. No i tutaj już wracamy do standardowych sytuacji. Ty, w sumie teraz tak patrzę, to mogę jakąś legę na plus 5 zrobić. W sensie tak sobie myślę, bo mam dosyć dużo tej ulepy w depozycie. No dobra, no daj ten trudny, no jak się nie udało na mistrzu w takim secie. O, a to jest bardzo spoko. Ty, szczerze, na tych pucharkach to mi chyba zależy bardziej niż na czymkolwiek innym, nie? No, ale tak to jest. Tak to jest. Zobaczymy, jak to pójdzie dalej. Dobra, panowie, szybciutkie cięcie i widzimy się na Gordionie. Tamtych postaci jest trochę mniej, no ale zresztą sami wiecie, jak to wygląda. Dobra, zobaczcie, co tu się dzieje na Gordionie Witchan. 115 graczy na mapie, nie? Ale stary, ja się szczaiłem, że ja tą postacią w ogóle i tak nie wejdę na E3, więc odebrałem sobie tylko kalendarz. Zszedłem z Mamlambo pierwszy raz od 3 tygodni. Nie biję tego oczywiście codziennie, nie? Jakby... Tam jak akurat jestem na kompie i się zaloguję, a jest dziesiątka, no to sobie ubiję, nie? Dobra, ale za to tym łowcą już sobie wejdziemy i teoretycznie powinien dać radę nawet na mistrzu, nie? Teoretycznie powinien dać radę nawet na mistrzu, no ale zobaczymy tak naprawdę, co z tego wyjdzie. Dobra, próbuję zaskoczyć. Wow, udało się, super, świetnie. Też jest bez sensu, że jak zeskakujemy tędy, zamiast lecieć dookoła, to randomowo nam zabiera HP. Na jednej postaci do 17% mnie obiło, jak sobie przechodziłem. No, takie trochę wiecie, no co, no spadłeś i kostkę skręciłeś, no tak, realizm w Margonem, nie? Pozdro. Dobra, co? Głęboka rana. Czyli hero będzie od zimna najprawdopodobniej. No też jest okej. Od zimna, od truty. A, czekaj, odebrałem kalendarz? Odebrałem, dobra. Wiecie, to jest dosyć istotne, bo tak odbierać 17 dni z rzędu i 18 wejść i zapomnieć na przykład, albo po prostu nie wejść na gierkę i nie odebrać i zamiast legendarnej paczuszki z prezentem, czyli legendarnego kuferka, bo tak obstawiam, że tak będzie, tak było co roku, dostajecie kurwa unikatowy, no to by była jakaś porażka, nie? W sensie serio, no to jeszcze to jedno okienko powinno być tolerancji, chociaż oni pisali chyba na forum, że jedno jest, chyba, nie jestem pewny, ale że jedno okienko tolerancji jest, tylko że więcej to już po prostu nagrody dostaniecie i tak tą taką słabą, nie? No okej, dzisiaj E3 w sumie nawet się wcale źle nie pokazała. Wydaje mi się, że w piątek sobie zrobimy jakiegoś streama z No z eventu, tak? Coś tam polatamy, jakieś questy porobimy, no bo też pewnie będę gadał, że nie, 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 a później zrobię na wszystkich postaciach wszystkie questy, przynajmniej na Tempeście. Zobaczymy, jak to wyjdzie na... O, niechcący mi się tu minutnik pokazał. Zobaczymy, jak to wyjdzie na Gordionie w każdym razie. No dobra, dobra. Czy ja coś tu jeszcze mam do zrobienia? No, co do tej loterii, no to mówię, jak chcecie, to tam, nie wiem, to dajcie znać, no. Ja jakoś tak do tej loterii to już nie jestem tak mega pozytywnie nastawiony, no bo stary, tam nic nowego nie można zdobyć. No modyfikator celu podróży, potrzebowałem jednego, jeden mi wypadł, no i dalej kręcimy się wokół tego samego, tak? Dalej są te same itemki, te same te i co, no ile mogę pyłu astralnego nadrobić? Ja mam stary chyba z 250 pyłów w depo i ja nawet jeszcze nie skracałem kamieni, więc wiesz, to dla mnie trochę jest... No ten zimowy stworek jest nawet śmieszny, tego sobie zostawię, nawet go sobie zarzucę na plecy, o. No więc dla mnie to jest takie, wiesz, ta loteria, no wysysanie kaski, nie? Ale no jak bardzo, bardzo chcecie, no to wam to zrobimy, nie? Czy zrobimy, no ja to dla was zrobię, może z chłopakami, nie wiem, może oni też będą losować, może już <laughs> losowali, z nimi to też różnie bywa, także zobaczymy. Kurde, szkoda, że te łapki nie wypadły, bo to też by było spoko, ale no nie będę tam marudził. Zawsze mogło być gorzej, mogło wypaść 6 unikatów. Chociaż powiem wam, że fajnie by było te potki. Potki, poteczki sobie. Aha, tutaj właśnie. Potki byłoby fajnie sobie nazbierać, dlatego że no 300, nie? Kiedyś tam będzie dobita, zrobię wam też tego streama, już nie piszcie w komentarzach, że kiedy 210, <laughs> fajnie, że wekspiłeś 210. No nie wekspiłem, no kurwa, dobra, będę miał. Dobra, pozdro chłopaki, dzięki za oglądanie, trzymajcie się i do następnego, siema.